Podobno musiał pan wybierać między Rotterdamem a Chorzowem.
No tak, tak, dokładnie, bo tak na samym początku ten, ten mecz miał być w sobotę, przesunęli go na niedzielę, więc musiałem wybierać. A że tutaj już się dogadałem wcześniej, jakby no tam to było trochę później, także musiałem tutaj dotrzymać słowa, że przyjadę do Chorzowa. Specjalne miejsce, no to też tak samo jak i Rotterdam, było ciężko, ale na końcu nie da się człowiek rozdwoić.
Mecz towarzyski, mecz, który nie miał większego znaczenia dla waszej bogatej historii, natomiast mecz potraktowany bardzo poważnie, przynajmniej tak mówił Jerzy Engel, że w szatni ta odprawa była taka jak dwadzieścia kilka lat temu.
No tak, trener tutaj zadbał o to, żeby było jak za dawnych lat. Graliśmy jeszcze w maju w Chicago z Meksykiem, było podobnie, bardzo duża motywacja, mobilizacja. Dzisiaj podobnie, też odprawa na najwyższym poziomie. To jest dobre, bo to uświadamia chłopakom, że okej, mamy już te parę kilo więcej, ale przyjechaliśmy tutaj wygrać, ta rywalizacja jest jeszcze w naszych genach i żeby to zmotywować, od tego się zaczyna i myślę, że tutaj trener Engel naprawdę zrobił super robotę.
No właśnie, parę kilo i trochę lat, natomiast determinacja i zaangażowanie nie zmienia się.
No to tak jak mówiłem, no wiadomo, że głowa chce, ciało czasami robi to w spowolnionym te-, spowolnionym tempie, ale tak jak mówiłem, no to, to jest baza, od której wychodzimy, czasami nadrabiamy. Im też nie brakowało determinacji, też zaczęli nawet dobrze grać, my trochę z tremą zaczęliśmy, potem było lepiej, lepiej, no i skończyło się zwycięstwem. Wynik nie jest najważniejszy, najważniejsza jest ta zabawa, ale dobrze jak się wygrywa, bo to jednak na samym końcu, no, całe życie do tego byliśmy przyzwyczajeni, do tego, żeby grać o wygraną i, i nawet w takich meczach przyjacielskich, a grałem dużo tych meczów, to naprawdę wszyscy chcą wygrać. To po prostu szacunek jest, wchodzisz jako, do, do, jako dżentelmen na boisku i schodzisz jako dżentelmen, ale jest walka do samego końca.
Jurek, ćwierć wieku temu było, był podobno filmik motywujący z czołgami niemieckimi, tak? Przełamywającymi polską granicę. Jaki był tym razem filmik od trenera Engela motywujący?
E, sentymentalny. Trener zmontował filmik taki z naszymi meczami tu na Śląskim.
Aha.
E, pokazywał poszczególnych zawodników, jak strzelali, e, jak tam po prostu mieli swoje ulubione akcje. E, pokazywał kibiców, e, bo to jednak jest duży sentyment też, e, czas biegnie, wiecie jak to wygląda też, że wielu kibiców tu przychodziło ze względu na ten sentyment, czasami z dziećmi, żeby pokazać komu kiedyś kibicowali. No to są takie rzeczy bardzo pobudzające wyobraźnię i, i, i jakby człowiek mógł czas, czas cofnąć, no to było oczywiście, mogłoby to zupełnie inaczej wyglądać, także żyjmy tu i teraz chwilą, uczmy się z tego, co było, bo to są lekcje bardzo ważne dla nas, ale dalej tworzymy grupę, to jest bardzo ważne. Ta grupa, to zaufanie po wielu, wielu latach, przecież te reprezentacje przed nami, nie można powiedzieć, że były gorsze, miały może mniej szczęścia, może były mniej zjednoczone. My od początku tworzyliśmy grupę, ta grupa jest do dzisiaj, mamy swoją grupę WhatsAppową nowoczesnej technologii.
Także kumplujemy się dalej, jeździmy z przyjemnością, wygłupiamy się, żartujemy, bo żeby ten kroczek pójść do przodu i zrobić, to trzeba mieć dobrą atmosferę. Myśmy od tego wystartowali, to nam przyniosło awans do Mistrzostw Świata.
Jednak.
Panie Jurku, a pana tak zawodowo nie ciągnie do piłki, żeby coś porobić w piłce? No, ma pan sporo różnych biznesów, różne rzeczy pan robi, ale w pi- o piłce panu nie słyszę. No szkoda, takie nazwiska się czasami przydały.
No to o piłce, no różnie. Ja bawię się teraz, jestem ambasadorem Liverpoolu, jeżdżę po świecie, reprezentuję klub.
Mhm, okej.
To jest taka baza, może w przyszłości, może w przyszłości, nie wiadomo. Na razie mam parę spraw na głowie innych, one mnie absorbują i może kiedyś jeszcze do piłki.
Ale może polska piłka też?
Tak, tak, może też, może kiedyś, no.
A ta twoja rola w zarządzie na razie Zabrzańskiego Podokręgu?
No jest, aktywacja jest. No to jest taki początek, żeby zobaczyć, jak to wygląda, wiesz, bo to też są nowe rzeczy. To jest największy ośrodek okręgowy w, w Polsce. Dużo się dzieje, widać, że tu, wiesz, to jest naprawdę, to jest działanie od podstaw, bo to, co my widzimy piłkę nożną, to jest wiadomo, prezes Kulesza i świta, ale tutaj w, w tych oddziałach oddolnych naprawdę dużo się dzieje. Szacunek dla tych ludzi, że, że po prostu swój czas po, poświęcają na, na promocję piłki nożnej, bo to od tego powinniśmy zacząć, od, od dołów, nie? Bo piłka profesjonalna znajdzie sobie fundusze, znajdzie kasę na to, żeby egzystować, ale od dołów trzeba to wychowywać, żeby za piętnaście, za dwadzieścia lat mieć ten narybek, który będzie grał po prostu i będzie dawał nam radość, bo sport daje nam radość, piłka nożna daje nam radość. To są czasami jedyne momenty, gdzie się po prostu człowiek zrelaksuje i uśmiechnie, ma tyle rzeczy do roboty swoich, prywatnej, więc to są, to są, to, to o te rzeczy trzeba dbać.
Na razie jest skromny podokręg, a czytałem już opinie różne facebookowe, że szczytem ma być stanowisko prezesa P Z P N-u dla Jerzego.
Jakby Facebook miał głosować, to pewnie już bym tam był.
<laughs> Dzięki, Jurek. Na razie.